Siemano, z tej strony Wiktornex, a dzisiaj odcinek z Overwatch 2. Tylko jak widzicie, nie jest to gameplay czy jakiś film tematyczny, ale dzisiaj chcę powiedzieć o tym, co odwaliło, albo troszkę lepiej powiem, bo powiem wam, że to troszkę jest za mało, co odjebało Blizzard i ogólnie Activision według mnie. Ale o co chodzi ogólnie w tym filmie? Dzisiaj chciałem powiedzieć o tym, co sądzę o anulowaniu PvE. Ja wiem, że już było pełno filmów różnych youtuberów i że wszyscy srają żarem i wy pewnie powiecie, o, głupia kolejna opinia, ale pamiętajcie też o tym, że ja jestem casualowym graczem i chcę to przekazać z opinii takiego casualowca, który wchodził do Overwatcha raz na tydzień czasami. Nawet czasami raz na miesiąc, ale i tak często się dobrze bawiłem przy Overwatchu i chciałem powiedzieć moje zdanie na temat właśnie usunięcia PvE w pewien sposób, bo PvE będzie, ale no teraz o tym opowiem. Więc PvE miało być trybem gry, gdzie walczymy z robotami i ogólnie tak naprawdę były archiwa, były różne tego typu rzeczy. Teraz niedługo ma być właśnie w szóstym sezonie to, co mieliśmy mieć i to, co nam pokazali jako pierwsza mapa. Ale no niestety się zesrali i niestety tego nie będzie. Ostatnio był stream, gdzie pokazywali roadmap, pokazywali tam różne rzeczy, Star Watchu mówili, który nie jest aż tak dobrym trybem. I w pewnym momencie powiedzieli, że nie będzie PvE. Będą tylko misje fabularne, misje postaci. Znaczy nie misje postaci, misje map. Po prostu. Będą mapy, na których będziemy robić misje za skiny, zapewne. I to będzie wszystko. I nie zdziwię się, jeżeli to nawet nie będzie jako osobny tryb, który zostanie na długi, długi czas, tylko na przykład 2-3 tygodnie. Nie zdążyłeś? Tyle. Wielka rzecz, na którą ludzie czekali przez 4 lata, około 4 lata, została wywalona do kosza. 4 lata pracy zostało wywalone praktycznie do kosza, tylko po to, aby wprowadzić coś, powiedzmy, na 3 tygodnie. Jeżeli zostawią ten tryb na dłużej, powiedzmy na miesiąc, 2, 3 nawet, okej, jeszcze mogę to zrozumieć, ale jeżeli tego nie będzie co roku, tylko to będzie teraz, to będzie największy zawód w historii jakichkolwiek gier według mnie. Bo są gry, które odniosły nawet wielki sukces, trochę sukces, ale na przykład dużo się zawiedliśmy, co nie, na grze. Ale tutaj zawód jest większy, ponieważ tutaj czekaliśmy 4 lata. 4 lata na to, co według wielu byłoby zbawieniem, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale są osoby, które słabo celują, bardzo słabo grają ogólnie w Overwatcha i nie potrafią cieszyć się grą, nie potrafią się cieszyć postaciami, ponieważ nie potrafią celować, nie są dobre w celowaniu. Ale dosłownie chciałyby PvE, chciałyby pograć na roboty, chciałyby się odprężyć, sobie pogrindować. Nie jestem wielkim fanem grindu, jak niektórzy mogą wiedzieć. Pozdrawiam moich przyjaciół. Ale Ogólnie uważam, że to byłoby takie relaksacyjne. Wchodzicie sobie, walczycie sobie z robotami, ulepszacie swoją ulubioną postać albo kilka ulubionych postaci i lecicie dalej, robicie coś. I to ulepszanie właśnie miało zatrzymać ludzi przy tej grze. Te drzewka talentów, to ulepszenie postaci, to zmienianie tej postaci. Pomyślcie, że nagle Reinhardt może walnąć na cały obszar, powiedzmy, ultem. Albo jego tarcza jest większa, ma więcej wytrzymałości. Albo jego szarża jest o wiele szybsza. W ogóle pomyślcie, jaki to jest rozwój. I wszystko to, na co nas zahypowali, zostało wyjebane do kosza. Nie wiadomo czemu. Znaczy ja mam teorię, która może być ciekawa. Rock miał bardzo podobną, The Rock Play i Teko tam napisał w komentarzu. Według mnie po prostu Activision przestało widzieć w Overwatchu jakieś duże, jakby to powiedzieć, no dużą innowacyjność. Postanowili według mnie po prostu zarobić jak najwięcej kasy na Overwatchu. No bo dodanie sklepu, dodanie karnetu. Niech mi ktoś powie, czy to jest dobra zmiana. Nikt nie mówi, że to jest dobra zmiana. Karnet jest gównianą zmianą. Pomimo, że ja jestem casualowym graczem, to karnet jest gównem. Tym bardziej, jeżeli postać ma być w karnecie. Kurwa mać, zawsze postacie były odblokowane dla wszystkich. To było piękne, jak nikt nie umiał grać daną postacią, ale chodzili po mapie, potrafili uczyć się grania. Teraz takiego czegoś nie ma. Zanim odblokujesz tą postać, musisz grać innymi, tymi samymi postaciami. To nie ma sensu. Najgłupsze zmiany. Jeszcze jak karnet można przeboleć. Jak sklep można przeboleć, bo nie musisz kupować. Bo masz darmowe skiny, postać też jest za darmo. Jeżeli ci się sezon nie podoba, to czekasz 3 miesiące i odblokowujesz sobie postać. Po prostu masz wyzwanie. Ale usunięcie PvE w pewien sposób. Oczywiście odseparujmy to PvE, w którym po prostu walczymy z robotami, od PvE, gdzie mamy drzewka talentów postaci i różne misje fabularne. To jest zupełnie coś innego. Oczywiście fabuła dalej będzie rozwijana, to też będzie fabuła, ale to będzie tylko w szóstym sezonie. Tylko w szóstym. To jest głupie. Ja po prostu, wow, nie rozumiem. Naprawdę. I co do tego, co mówiłem Activision. Uważam, że Activision po prostu patrząc na to, że nie dawali Overwatchowi pewnie dużej szansy, pewnie postanowili po prostu jak najwięcej na tym zarobić, a jeżeli teraz już jest strata graczy, to postanowili po prostu odłożyć Overwatcha w cień i zająć się czymś innym. Tym bardziej patrząc na to, że Microsoft niedługo przejmie Activision i Blizzarda. I to jest naprawdę dobra teoria.
I na przykład Jeff, wróć, proszę cię. Na przykład to, że Jeff odszedł, to nie było żadnej kontrowersji, no bo pracownik odchodzi, tylko on odszedł w najgorszym momencie, on odszedł właśnie w momencie, gdzie Overwatch miał się rozwijać, wiecie? Czemu on odszedł według mnie i według wielu, wielu osób? Uważam, że po prostu Activision miał zupełnie inną wizję na tą grę, chcieli po prostu na niej zarobić. Co kłóciło się z Jeffem. Jeff po prostu chciał ulepszyć tą grę, co nie? I właśnie według mnie on, patrząc na to, że to są jego szefowie, on nie może im powiedzieć, nie, nie robimy tak, ja chcę tak robić, on nie może tak im powiedzieć. No po prostu się wypisał z tego kurwidołka i bardzo dobrze, że się wypisał, bo naprawdę taka osoba jak on, jakby to powiedzieć, on po prostu nie chciał być kojarzony z tym, że sorry, Overwatch 2 niestety nie wychodzi, coś takiego. Nie chciał być z tym kojarzony, bo on był kojarzony z tym najlepszym Overwatchem, Overwatchem 1. I no naprawdę to jest szkoda mi tego PvE, bo ludzie się tak zawiedli. I najbardziej nie boli mnie to, że zostało to usunięte. Najbardziej nie boli mnie to, że zostały usunięte drzewka talentów i został dodany karnet. Najbardziej boli mnie to, że PvE od 4 lat było tak hypowane. Było takie pokazanie, jo, będzie smuga mogła rzucić granat ten swój i mogła każdego przeciwnika rozwalić. Mei będzie miała kulę, którą będzie się mogła toczyć. Gówno. Gówno z tego dostaniemy. Nic. Tylko mapy i roboty, wow. Coś, co już było gotowe z 2 lata temu, 3. Pamiętam, że tego kiedyś tam chyba wyjechał i tam było coś takiego, że można było w to zagrać. A teraz? Nie będzie tego. Będzie to właśnie, tylko nie będzie rozwijania postaci. To jest głupie. Bo takie coś tak bardzo ulepszyłoby Overwatcha. I tak naprawdę to, że ta dwójka jest przed Overwatchem, obecnie nie ma sensu. Bo po co nazywać to dwójką, jak nic nie dostaliśmy w tej dwójce oprócz gównianego karnetu, usunięcia skrzynek, dodania sklepu i zmienienia postaci. Teoretycznie. I to jest jedyne, co dostaliśmy. I nowe postacie, ale to nawet w jedynce by było. Wow, po prostu aż mi szkoda Overwatcha, aż mi szkoda tych osób, które tam pracują za te pieniądze, bo mi się wydaje, że Activision, jak już mówiłem, po prostu wywalili projekt. Bo nie może, nikt nie zmienia projektu z dnia na dzień. Nikt nie mówi, że usuwamy talenty z dnia na dzień. Nikt nie mówi tak z dnia na dzień albo z miesiąc na miesiąc. 30 ponad 6 miesięcy pracy wyjebane do kosza? Tak nie działa system, tak nie działają gry, tak nie działają osoby, które tam pracują. Przecież nikt nie wywala czteroletniej pracy do kosza. Nikt. Nikt. Albo modyfikujesz, albo rozwijasz dalej. Tyle. A nie wyrzucasz do kosza. To jest też dla mnie, jo, niemożliwe. Ja bardzo współczuję osobom, które albo oparły kanał na Overwatchu, albo tego PvE bardzo chciały, bo potrafią, są mega fanami tej gry, ale nie potrafią grać po prostu PvP. Albo naprawdę mi szkoda tych pracowników, którzy pracowali za psie pieniądze, jak w tej branży ogólnie. I jeszcze 4 lata pracy, ponad, poniżej 4 lat pracy, zostało wywalone do kosza.
Ja wiem, że brzmi jak boomer trochę, ale Overwatch 1 to było coś, na co ludzie nie byli gotowi. To było coś tak zarąbistego, że grałeś, grałeś i nie miałeś większego celu. Miałeś super gierkę, w którą po prostu grałeś. Teraz te wyzwania, to wszystko tak bardzo zniechęca do grania. Naprawdę, to jest takie zniechęcenie, bo musisz wbijać te levele, wbijać 35 poziom. 2 tygodnie grindowania w grze i dopiero wtedy zdobędziesz nową postać. To jest chore. Nawet miesiąc, 2 miesiące. Ja pamiętam, jak Ramatrę ledwo co wbiłem. Chyba 8 dni przed końcem sezonu, bo jestem casualowym graczem. Dlatego strasznie nie lubiałem tych zmian, ale przez to, co teraz się dzieje, przez to, jak niektórzy zaufali Blizzardowi, to szczerze, ja Blizzardowi już nie zaufam. Nigdy. Więc jak w ogóle naprawić teraz Overwatcha, według mnie? Czy da się go jakoś naprawić? Uważam, że ten tryb, pomimo że nie będzie miał przyszłości pod względem ulepszenia postaci, to uważam, że powinni zrobić tak, że oddzielna kategoria na to, na przykład fabuła, i tam właśnie robić te misje. Powiedzmy co miesiąc dodawać nową mapę do misji, nowe postacie. Albo nawet zobaczcie, ile oni już mieli gotowe. Ile oni rzeczy już mieli gotowych. I wszystko to poszło do kosza? Ja nie wierzę w takie rzeczy. Najgorsze jest to, że oni zamiast na przykład po pół roku wprowadzić to, powiedzmy, w takiej okrojonej wersji i ulepszać to co każdą aktualizację, to postanowili z tego zrezygnować. Nikt tak nie robi. Coś tam się musiało stać, bo to nie jest normalne. Nikt tak nie myśli, nikt tak nie robi normalny. Żadna normalna firma tak nie robi. 4 lata pracy, wyjebane. To jest głupie. I to jest właśnie to, co chciałem, właśnie to, co mówię. Oni powinni, jeżeli nawet Overwatch trochę przeżyje, odrobinę, trochę czasu, to w końcu umrze. Bo ludzie tak się zawiedli. To jest największy zawód od naprawdę dawna. Ja nie pamiętam, kiedy jakiejkolwiek grze ktokolwiek się tak zawodził, jak w Overwatchu obecnie, dwójce. Naprawdę. W jedynce nikt się nie zawodził, oprócz tego, jak nie było aktualizacji, no bo dwójka. Ale teraz nie ma nawet za bardzo sensu grania w tą grę. Tak nieironicznie. To jest po prostu... Ja liczę, że Overwatch przeżyje ten rok jeszcze, dwa i tyle. I tyle. Uważam, że w ogóle Microsoft powinien wcześniej wykupić Overwatcha, patrząc na to, co się obecnie dzieje. To jest po prostu, no dramat. Dramat, ja uważam. Chociaż no pewnie zanim oni to wszystko ogarną, to naprawdę. Uważam, że wszystkie te zmiany, ten karnet, to wszystko powinno zostać cofnięte. Ja wiem, jak to brzmi, ale niech cofną te zmiany, bo to jest po prostu żart chyba jakiś. Ja uważam, że to, jakby cofnęli to wszystko do Overwatcha 1, dodali to PvE i rozwinęli to wszystko, co było w jedynce, ta gra utrzymałaby się przez kolejne 5 lat, co najmniej, uważam.
Ale jak widać, po prostu Activision postanowiło zerżnąć Overwatcha. Po prostu skosić jak taką trawkę sobie skosić po prostu. Wielką piłą łańcuchową. Naprawdę. Pomimo że jestem casualowym graczem, tak bardzo cieszyłbym się z tego trybu. Bo czasami tak bardzo chcę grać w Overwatcha, ale nie mam na przykład dzisiaj skilla. Nie mam dzisiaj na przykład umiejętności, dzisiaj po prostu nie idzie mi, ale nie mogę zagrać czegoś innego, bo w każdym innym trybie jest po prostu granie z przeciwnikami. Ja tak nie chcę, ja chcę na boty pograć sobie trochę. Trochę jak MVM w Team Fortressie. I to mi zostało odebrane, żeby dostać coś, co albo będzie tylko odrobinę czasowe, albo będzie tylko takim skraweczkiem, malutkim skraweczkiem z jakiegoś tam przedmiotu. Malutki skraweczek, dosłownie. Naprawdę? Oh, dobra, trochę się rozgadałem, 13,5 minuty. Ja wiem, że to będzie zmontowane i co niecoś wytnę. Więc co dalej z Overwatchem na moim kanale ogólnie? Ja szczerze podaję się. Jakby Overwatcha nagrywałem ostatnio, fajnie mi się nagrywa na przykład ze znajomymi i nie mówię, że go nie nagram jeszcze, ale tylko jeżeli mi się będzie naprawdę chciało. Bo to jak obecnie po prostu oni wszystkich po prostu wyjebali, wyruchali ich po prostu, wszystkich ludzi po kolei. To jest tragedia. Ja po prostu się źle czuję nagrywając, grając w ogóle w tą grę ostatnio. Ostatnio jeden mecz zagrałem tą Junkrat, którą widzicie w tle, przeszedłem na Team Fortressa od razu, praktycznie. Przeszedłem na inną gierkę, która teraz wyświetla się w tle. Nie wiem jaką, jakąś tam dogram, bo nagrałem Overwatcha i idę na jakąś inną gierkę. Naprawdę, to jest żart. Ja obecnie po prostu będę... Ja obecnie też chcę zmienić trochę content, gdzie będę po prostu grał w różne gierki ze znajomymi i to będzie inna seria, tak jakby. I tak jakby reszta odcinków z Team Fortressa będzie tak samo jak wcześniej. Po prostu będę więcej nagrywał innych gierek i najczęściej ze znajomymi, bo samemu tak średnio, ale ze znajomymi zawsze fajnie jest pograć. Więc to na tyle. Co o tym wszystkim uważacie? Dajcie znać w komentarzach. Najlepsze jest to, że ja to przewidziałem. Ja wiem, że to głupio brzmi, ale kiedyś tak sobie pomyślałem, jakieś pół roku temu, rok temu, że przecież to się tyle ciągnie, że albo to będzie coś tak zajebistego, że ludzie będą całować ich po butach, albo to będzie takie coś, tak zepsują to, że ludzie będą ich po prostu karcić, będą ich napierdalać ze wszystkiego. Albo po prostu nie dodadzą tego. Tak jakby połączmy tą drugą opcję z trzecią, bo po prostu gównianie wyjdzie. I wyszło gówno. Wyszło. No, więc jest taka moja opinia. Ja Overwatcha wiem, że mój kanał na Overwatchu się w ogóle nie opierał. Ale też nie chcę nagrywać Overwatcha, ponieważ wiecie czemu w ogóle? Mam po prostu syndrom Friday Night Funkin'. Kiedy nagrywałem to kiedyś i się na tym wybiłem odrobinę, dużo w sumie, to przez to czuję teraz, jakbym miał puste subskrypcje. Puste wyświetlenia z tamtego filmu i nie czuję nic do tamtej gry obecnie, Friday Night Funkin'. Gównianie się potoczyła, teraz nic tam chyba nie ma, w ogóle nawet nie widzę filmów na YouTubie z tego.
Więc nie chcę po prostu, żeby to się powtórzyło, żeby nagle jakiś mój film z Overwatcha się totalnie wybił. Chyba że ten. <laughs> Chyba że ten jak będzie krytykował. O, to będzie dobre. Bardzo dobrze, jakby się wybił. Ten, który akurat krytykuje Overwatcha. W sumie Blizzard, Activision Blizzard. Albo Blizzard, nie wiem. Już mam to w dupie głęboko. Więc jako casualowy gracz po prostu szkoda mi. Bo nie jestem jakiś mega zawziętym graczem Overwatcha, ale uwielbiam te postacie, uwielbiam to wszystko i no naprawdę to jest smutne według mnie. Tragiczne wręcz. Bo wsadzili nam kosę w żebra. Więc to na tyle. Na razie. Cześć.